Siemanko, siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Ygreg, jesteśmy po raz następny w Brawl Stars, a dzisiaj widzowie mamy otwieranie mega świni. Jak widzicie, zaczynamy już od star dropów i nie pokazuję nam, ile ich mamy, a to dlatego, że przez przypadek zapomniałem, że jest mega świnia i pominąłem animację, widzowie. Ale już tą animację dobrze pewnie znacie, więc od razu lecimy, widzowie, z openingiem właśnie tych star dropów. Nie wiem, ile ich mamy, mam nadzieję, że dwadzieścia. Ale jeśli chcecie więcej takich filmów, to koniecznie subskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę. A ja teraz jeszcze szybko pokazuję dziesięciu losowych subskrybentów tego kanału. Yy, tym razem dziesięciu, a nie pięciu, więc yy, serio opłaca się subskrybować, żeby być teraz pokazanym. Dzisiaj mamy aż dziesięć. Więc uwaga, rzadki pierwszy star drop jest, uwaga, ale nie wiem, ile ich mamy. Teraz mamy bardzo rzadki, widzowie. O, oznaka domu, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, czwarty już, widzowie, to był star drop, naprawdę szybko lecą te star dropy. No bardzo rzadki, nie mogę mieć tylko... Co się stało? Naprawdę aż tak mało mieliśmy tych star dropów? To było tylko pięć. Na serio taka mega świnia, ale w ogóle widzowie, zobaczcie, co my mamy. Wyzwolenie hiperdoładowania? Znowu? Co tu się stało? Więc ja nie wiem, widzowie, co tu mamy. E, może nie, nie oglądałem nic, ale mam, widzowie, wyzwolenie hiperdoładowania. Wygraj bitwę dwadzieścia pięć i za losowe hiperdoładowanie. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Nagle się pojawiło wyzwolenie hiperdoładowania. Yy, I teraz mamy po prostu losowe hiperdoładowanie. A może dlatego, że weszły, widzowie, nowe hi- hiperdoładowania w Brawl Stars. Yy, no i dlatego yy, znowu przywrócili yy, widzowie twórcy ten event. Naprawdę to jest takie mega dziwne. Wchodzisz sobie i nagle masz wyzwolenie hiperdoładowania. No ale okej, widzowie, jeszcze mam tutaj z tego eventu sto mastery, tysiąc mastery, legendarnego stardropa, więc ja go szybko otwieram i mamy, uwaga, nowego skinka! Kapitan Kruk, zawsze fajnie. Zawsze fajnie, jak wiadomo, ja mam lepszego skina do Kruka, który jest Feniksem. E, no ale taki skinek do tego Kruczka też e, nam się przyda. Jest tutaj też, też Kapitan Kruk. E, no ale i tak zawsze odznaki zostają. I tutaj zobaczcie, jakie mamy mega fajne tło, widzowie, teraz e, w Brawl Stars Championship, e, ponieważ e, zbliżają się właśnie finały tego Brawl Stars. E, więc no tak, oczywiście mamy też nowy sezon rankingowy, tamten już się skończył. Mamy teraz miesiąc czwarty i yy, maksymalnie ulepszeni zadymiarze w tym miesiącu to Frank, Pan P i Cordelius, a wy, wyselekcjonowany tryb to Zadyma, więc naprawdę mega się yy, cieszę, bo Zadyma to mój ulubiony tryb. Ale teraz mamy też, widzowie, sześćset, tysiąc dwieście, przepraszam, tych punktów yy, właśnie do rangi i mamy sześć nagród, widzowie, znowu sześć nagród. Jak widzicie, sobie dzisiaj też otworzymy, ponieważ tam jakaś świnia była no me mega mała w sumie. Ale sobie otworzymy. Zaczynam od zwykłego Star Dropa. Może coś tutaj trafimy. No nie, szkoda, widzowie, bo tam jakaś świnia na serio. Tylko pięć Star Dropów. Pierwszy raz taką mega świnię miałem. No ale dobra. Teraz mamy znowu pięć gemików i teraz te odznaki y, do tego skina, więc y, serio fajnie. Jest, jest już odebrane.
A teraz mamy jeszcze, widzowie, mitycznego Star Dropa. Uwaga, co w nim będzie dzisiaj? pięćset e, błyskotek, ale dobra, spoko. Teraz rankingowy, czy będzie skin? Nie, znowu błyskotki, ale teraz ostatnia szansa, widzę. Ostatnia szansa, co tu będzie? I też błyskotki. No ale cóż, przynajmniej mamy już dwa, dwadzieścia tysięcy tych błyskotek. E, czy jakieś nowe misje są? E, nie, nie ma nowych misji specjalnych, tylko właśnie to dwadzieścia pięć bitew z e, e, właśnie wyzwolenia hiperdoładowania. Ale tutaj mamy, uwaga, uwaga, wygraj bitwy, a nie rozegraj bitwy, więc e, trzeba będzie też na to patrzeć. E, a jeśli chodzi o ten event, widzowie, tysiąc masterii, to mamy już nowy przedmiot kolekcjonerski, czyli ten spray z różą. I niedługo zbliżamy się do tysiąca masterii, a potem tytułu hiperdoładowania i dwóch tysięcy, więc na serio e, jest, e, będzie się działo. Już niedługo zabiorę się za właśnie wbijanie tego tytułu. E, a póki co nagrywam wam teraz pierwszą rundkę właśnie z wyzwolenia hiperdoładowania. Ale tu się gra na pucharki, trzeba wybrać chyba postać? Nie pamiętam, widzowie, tego. Więc dobra, zagrajmy sobie Shelly, spróbujmy sobie zagrać Shelly. A nie, tu właśnie losuje nam postać, no właśnie. Gramy Willow w starcie solo, więc no tak średnio. E, bo inni będą mieli na przykład Clancy'ego, no ale trochę widzę, widzowie widzę, że też ludzi ma Willow. Więc naprawdę nieźle. Mamy wyzwolenie hiperdoładowania. Kto by się tego spodziewał, widzowie? Dobra, otwieramy pierwszą skrzyneczkę i mamy hiperkę już od razu. Mamy hiperkę, ale co to jest za hiperka? Bo ja nie, nie wiem, jaka, jaka Willow ma hiperkę. Ja nie wiem w ogóle, czy te postacie, które tutaj są, one mają jakiekolwiek hiperki, bo ja do, do Gasa... Okej, dobra. Nie było tego, tak? Nie było tego. Tak, e, ale sprawdźmy w ogóle, bo do Gasa jest hiperka? Jest hiperka. No właśnie, to czyli to działa. A do Willow jaka jest hipera? Bo ja nie pamiętam, widzowie, bo już naprawdę ty, tak dużo jest, widzowie, tych hiperek w Brawl Stars, więc szybko sprawdzamy do Willow, gdzie ona jest tutaj, Willow, Willow tutaj. I uwaga. Po rzuceniu klątwy Willow zyskuje tarczę odporności, która działa do czasu złamania jej klątwy. Dobra. No faktycznie coś takiego było, więc lecimy jeszcze raz, widzowie. Jeszcze raz. Może da nam tą Willow. Dobra, mamy Clancy'ego. Dobra, to teraz to mam nadzieję, że wygramy. Tym bardziej, że to są jakieś boty. Teraz musimy wygrać, widzowie, musimy wygrać. E, no tu ktoś ma już case, widzowie, a w ogóle case jeszcze nigdy nie grałem na takiej rundzie. Więc serio bym sobie zagrał. Okej, dobra, od razu dostałem Star Power z tym, że mamy już trochę załadowane. Ale teraz tą skrzynkę otwierać to będzie trudno. Dobra, tu mamy jakiegoś gościa. Gasa, dokładniej. Dobra, dostaję. Dostał lekko. Ja chcę to zebrać, ja chcę to... Dobra, mam. Dobra, poczekajmy na niego. Zaraz mu takiego ulta, widzowie, wpuszczę.
Dobra, dostaje ulta. Dobra, dostał od razu ultem. I mamy następnego ulta, więc to się naprawdę mega nam opłacało, żeby tego ulta w niego zużyć. No i widzowie, tak się gra właśnie wyzwolenie hiperdoładowania. Jeśli są jacyś, jakiś nowi widzowie, jacyś również nowi gracze, i, i których nie było przed tym wyzwoleniem hiperdoładowania, to można sobie zobaczyć, czy właśnie tak się gra w wyzwolenie hiperdoładowania, że mamy zadymiarzy, obojętnie czy ich mamy, czy nie. Na serio, co jest? Znowu mnie pokonali, no serio widzowie, proszę. Naprawdę, ranga trzecia to się liczy jako wygranie. Dobra, to się liczy na szczęście jako wygranie. No i widzowie, tak się gra, ale mam pierwszego epickiego stardropa w tym y, odcinku i mamy smutną emotkę do Finksa. A oprócz tego rzadkiej, ponieważ mamy widzowie teraz podwójne stardropy, jeśli nie widzieliście. Nie wiem za co, ponieważ nie było chyba takiej nagrody właśnie w tym wyzwaniu tysiąc masterii, ale mamy. Więc widzowie, ja zagram jeszcze sobie z pięć rundek właśnie do wyzwania hiperdoładowania, albo może nawet te dwadzieścia pięć i zobaczymy, jaka jest nagroda. Właśnie tu, jak, w sensie wiem, jaka jest nagroda, ale jakie mi wyleci hiperka. Dobra widzowie, więc ja już wbiłem widzowie i to nie wbiłem pięć rund, tylko widzowie wbiłem dwadzieścia cztery wygrane bitwy właśnie na wyzwoleniu hiperdoładowania. Brakuje mi ostatnia runda, żebyśmy dostali widzowie darmowe hiperdoładowanie losowe oczywiście. Więc co, ja już tutaj gram widzowie, ja już tutaj gram. Lecimy widzowie. Mamy Kenjiego, dobra postać, nie możemy tego przegrać. Mam nadzieję, że tego nie przegramy widzowie. Eee, a więc uwaga, wszystko leży w rękach tej rundy. Musimy mieć co najmniej czwarte miejsce, żeby właśnie przejść yy, dalej, czyli otworzyć tego Star Dropa. Więc od razu lecimy tutaj z hiperką, już sobie ją otwieram. I mamy już hiperdoładowanie i ulta. Tam ktoś jest, tam jest Lily, dobra, ona może się tepnąć do kogoś, jak szybko kogoś zobaczy. Tam jest Amber, która mnie nie widziała, bo sobie przyszła obok mnie, tak by chyba pewnie wrzuciła Hypercharge'a. Więc dobra, na razie jest cały czas dziesięć osób. Tu jest ta Lily właśnie. Ja bym w sumie do niej... Dobra, jakby tam została, to bym jej wrzucił hiperka, a tak to nie. Na razie mam dziewięć osób, dobra, nie będę tak stał, może coś sobie ze sobą zrobię. Dobra, tu jest yy, ta. Dostała, dobra, bo tutaj była Willow. Poczekamy sobie i dobra, mamy następne hiperdoładowanie. Teraz na kogo możemy go zużyć? Czy w tych krzakach ktoś jest? Nie możemy zobaczyć, dobra. Sześć osób zostało, jeszcze dwie muszą odpaść. Dobra, jeszcze jedna musi odpaść. Jeszcze jedna musi odpaść. Czy ktoś tutaj jest? Dobra, tu jest Kazę. Ja na tą Kazę sobie wrzucę. Dobra, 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 widzę. Kogo tu mamy? Tu jest jeszcze jedna Kaza, dobra. Tylko uwaga, bo ją tutaj wrzuci. Dobra, zapaliła, ale zanim to się szyb- wszystko zapali, to trochę minie. Więc dobra, cztery ostatnie sobie. Tutaj chętnie wywalczył miejsce pierwsze albo miejsce drugie, chociaż ten wlatuje z hiperką. Dobra, tu się może jeszcze wszystko wydarzyć, widzowie, tu się może jeszcze wszystko wydarzyć.
Yy, jakieś niespodziewane zwroty akcji. Czy jest jeszcze jakaś skrzynka, z której mógłbym mieć hiperdoładowanie? Chyba nie. Dobra, no, oni się tam pobili i on tam będzie próbował ulta. I pewnie... Dobra, on już ma takiego ulta, więc ja go szybko... Aj, nie udało mi się. Nie udało mi się, no ale dobra, zawsze ranga y, druga jest dobra. I mamy teraz, widzowie, wygrane dwadzieścia pięć bitw na wyzwanie hiperdoładowania, z czym zakończyliśmy misję. I mamy hiperdoładowanego StarDropa, jak zawsze po wygraniu właśnie wyzwolenie hiperdoładowania określonej liczby właśnie yy, bitew, które musimy na nim wygrać. I uwaga, co w tym StarDropie będzie? Mam nadzieję, że coś dobrego. Jeśli coś dobrego wypadnie, to znaczy, że zostawiliście łapkę w górę. Uwaga, macie trzy sekundy na zostawienie łapki w górę. trzy, dwa, jeden. Jeśli zostawiliście, uwagę, to leci coś dobrego. Uwaga i... Do kogo? Do Penny. Dobra. Penny wystawia większe działo, które strzela nie jedną, a dwoma kulami armatnimi naraz. No jest to jakieś nowe hiperdoładowanie, no ale dobra. Jakieś to super, hiper najlepsze nie jest, ale zawsze, zawsze fajnie. Tylko szkoda, że mam ją tylko na siódmej mocy i nie planuję ulepszać, ponieważ bardzo słabo mi się ją gra. Mi się ją gra, chociaż mogło trafić do takiej Piperki na przykład, wtedy bym ją sobie od razu zmaksował. Albo nie wiem, do Edgara na przykład, no do Edgara, nie wiem. Do kogo mogło jeszcze trafić? Do właśnie do Case. Chyba nie wiem, czy się da, czy się nie da, bo chyba się da. Albo mogło, nie wiem, no do każdego widzę mogło trafić, do Surge'a takiego na przykład mogło, bo teraz ostatniego wbijam. Ale dobra, nie jest to jakieś najgorsze, no najgorsze to nie wiem, do kogo by było. Yy, ale tym, co zostawili łapkę w górę w tej chwili, bardzo dziękuję. Yy, no i jeśli ty też nadal nie zostawiłeś łapki w górę, bo to cię nie przekonało, to proszę cię bardzo teraz zostaw, bo jeśli dostaniesz pięć łapek w górę pod tym odcinkiem, będzie to robimy nowy odcinek. Widzowie, mam nadzieję, że coś takiego wam się podoba. Taki próg łapek. Nie jest to jakiś wielki próg łapek, więc może być. Teraz jeszcze szybko mini opening karnetu, bo przy właśnie wbijaniu tej misji tyle yy, odblokowałem nowych poziomów karnetu. Więc już tysiąc monet pozbierałem. Teraz bardzo rzadki star dropik. Może trafi nam się jeszcze jakiś legendarny, widzowie, za tą... A dobra, nie trafił nam się, ale powiedziałem, że może też nam się trafi za tą mega świnię. Dobra, jednak nie, ale mamy już teraz sześćdziesiąt trzy gemy, ponieważ odblokowałem następne dziesięć. Yy, no i widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, no i dajcie łapkę w górę. Yy, no a na następnym odcinku już, widzowie, kupimy sobie hiperdoładowanie do tej oto zadymiarki, jaką jest Mandy, ponieważ mam dwanaście tysięcy monet i na następnym odcinku sobie to kupimy. Oraz na następnym odcinku wbijemy sobie taką oto odznakę do Colta i będziemy wbijać właśnie, widzowie, tytuł do Shelly. Yy, więc jeśli chcecie następny odcinek, to koniecznie zostawcie właśnie tą łapkę w górę, no i suba. Trzymajcie się i cześć!